Hiszpańska telenowela Akacjowa trzydzieści osiem, emitowana na T V P jeden, cieszy się dużą popularnością. Serial przedstawia codzienne życie mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, gdzie emocje, tajemnice i zaskakujące zwroty akcji są na porządku dziennym. Jakie niespodzianki przyniesie siedemset trzydziesty pierwszy odcinek, który zobaczymy w czwartek, dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset trzydzieści jeden, streszczenie szczegółowe. Casilda zaklina się, że widziała Cayetaną żywą i całą. Rosina na wszelkie sposoby chce namówić Liberta do miłosnych igraszek. Podobny problem ma Adela, bo Simon nie pali się do spełnienia swoich obowiązków małżeńskich. W związku z tym Adela zwraca się o poradę do Celi. Elwira oświadcza Susanie, że się nie podda i będzie walczyć o serce Simona. Operacja się udaje i Samuel stopniowo wraca do zdrowia. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestu ośmiu. Akacjowa trzydzieści osiem obsada. W serialu Akacjowa trzydzieści osiem występują między innymi.